Siema, siema, z tej strony Kazumi i witam was w kolejnym odcinku z S S-owej aktualizacji. Gdybyście słyszeli wiertarkę w tle, to po prostu dzieją się jakieś różne rewolucje mieszkaniowe. W dzisiejszej aktualizacji się troszkę podziało, ponieważ w sumie tak około właśnie godzinki czternastej gra zaczęła już działać i można było po prostu sobie zaktualizować grę. To dzisiaj mamy powrót Hermana, stajni Jorvik oczywiście. Mamy konie Jorviku, czyli wyścig dla koni American Paint Horse, Quarter Horse oraz Curly Horse oraz ich magicznych wersji, na przykład właśnie typu Laverna, Heidrun i Tomhoof. Ja akurat mam swoją Lawernę, więc jak najbardziej y, trafiłam dzisiaj. Właśnie z takim nowym moim outficikiem. Ten wyścig jest tutaj właśnie na ranczu Starshine. Y, daje on pięćset punktów doświadczenia dla konia i będzie dostępny aż cztery tygodnie, więc nie będzie już tego wyścigu siódmego grudnia. No i tutaj jest oczywiście wymaganie, żeby mieć któregoś z tych trzech wymienionych koni, ewentualnie któregoś z tych magików. No i trzeba być oczywiście graczem Star Rider. No i jak właśnie jest ten wyścig Guillermo, to zawsze są zniżki na te konie, więc American Paint Horse kosztuje sześćset Starcoins, Quarter Horse kosztuje sześćset dwadzieścia Starcoins i one znajdują się na ranczu Starshine, natomiast Curly Horse będzie za jedyne pięćset dziesięć Starcoins w Jadowym Gaju. Mamy jakiś kąsek fabularny od pani Holdsworth, ale to sobie tak zrobimy gdzieś tak na koniec, bo to jest takie na pewno jedno takie, wiecie, krótkie zadanko, więc nie będziemy jakoś tutaj się na tym, yy, no, męczyć. Ale dzisiaj mamy również aktualizację Starcoinsów oraz jorwickich szylingów. Znaczek jorwickich szylingów został zmieniony kształtowo oraz kolorystycznie. Jest to właśnie taki sześciokąt, yy, taki pomarańczowo-brązowy, także łatwiej jest właśnie teraz rozróżnić troszkę te ikonki, a Starcoinsy chyba troszkę tak minimalnie się zmieniły, ale no wiadomo, są okrągłe i są z gwiazdeczką, więc o wiele łatwiej tutaj też odróżnić. Więc tak to się prezentuje, a za tydzień, moi mili, będziemy mieć nowe konie belgijskie. Także teraz przejdźmy do dzisiejszej aktualizacji. Ogólnie właśnie, kochani, wzięłam sobie mojego quartera, ponieważ nie wiem dlaczego, ale na Lawernie to totalnie nie działa. I się po prostu, wiecie, tak zdziwiłam aż, bo no Lawerna może, a ja nie mogę, więc musiałam wziąć mojego quarterka. Bo to jest jakaś muzyczka czy coś, bo tak to wiecie, ja też muzyki <laughs> nigdy nie mam. Ale coś jest, dobra, coś jest. Może być.
Tutaj tak przeważnie właśnie nie używam muzyki, dlatego że mm, właśnie zazwyczaj do odcinków po prostu wstawiam własną tą muzykę jakąś czy coś wybraną, więc dlatego też właśnie <laughs> nie mam muzyki, po prostu mam włączoną na sosie, ale no, coś takiego już było, taki wyścig właśnie jakiś taki o slalomowy. Um, kojarzę, że właśnie też, ojejku, na ranczu starszym już coś takiego było, także no. Dobra, mamy tutaj już pięćset dla konia. I jeszcze wam właśnie tak pokażę, że tutaj te ceny też są właśnie niższe, bo już tak patrzyłam też o, że właśnie o, są niższe, są za właśnie sześćset dwadzieścia quarter horse. Ja mam również tego właśnie i mam takiego z apki podobnego do tego, to jest taka właśnie taka maść Blue Roan, coś takiego. Ona jest w apce. Także tak to się, tak to właśnie się prezentuje. Tutaj mamy jeszcze właśnie o Paint Horse, które są właśnie za sześćset, także też warto je kupić. Ja mam tego, też jest przepiękny. Szczerze to tutaj właśnie podoba mi się nawet ten, ale myślę, że ten jest taki chyba najładniejszy ze wszystkich, nie taki najbardziej ten. No, tak uważam, że jest taki najładniejszy, więc tego bym, bym wam nawet polecała. Nie mam go, ale jest bardzo ładny. Może kiedyś go zakupię. Bo na razie mam też dużo koni, teraz kupiłam te halloweenowe, trzeba je wytrenować, o co chodzi. Więc tak to wygląda. Dobra, teraz lecimy w takim razie do stajni Jorvik. Zobaczyć, co, na, co nas tam czeka w sumie. Ło, tak ktoś jeździ na tym starym kwarterku właśnie. To jest pierwszy koń z takimi nowymi animacjami. Znaczy to jest druga generacja oczywiście, ale podziwiam, podziwiam. Dobra, tutaj mamy Lindę. Znaczy to jest Lisa, sorry, nie Linda. <laughs> Jest tylko mały, malutki problem. Nie mamy pojęcia, gdzie on jest. Może ktoś w stajni będzie wiedział. sto worków paszy dla świń. O nie, jest wymieszana ze sobą, wszystko się wali. Stein, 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 nie wiem jak to w ogóle czytać, ale... Okej. Wydaje się zestresowany, wszystko w porządku. Nie mogę gadać, za dużo do roboty. Z czym potrzebujesz pomocy? Może możemy ze wszystkim. Biedny Stein. Będziemy tak do niego mówić. Albo jak był Stefan, ale to jest Steiner, no dobra, to nieważne. <laughs> Zarządzanie stajnią Jorvik to nie lada wezwanie. Pomóżmy mu i po wszystkim e, zapytajmy go o Hermana. Okej. O, siema Liam. Witam ciebie. To, to, cóż za spotkanie, cóż za spotkanie. Tak, tak, przywitaj się z widzami, przywitaj się z widzami. No właśnie, w ogóle jest taki błąd, że nie można zobaczyć, jak widzicie, e, gracza sobie. Właśnie jest zawsze teraz jest napisane, że się wylogował, tak? Ale to jest nieprawda w ogóle, jak widzicie. Więc masakra. No taki błąd jest, ale takiego błędu to jeszcze nie widziałam, naprawdę. <laughs> No. Także to, w ogóle śmieszna sprawa, śmieszna sprawa. Uspokój się, Stein, pomożemy ci. Pamiętasz, gdzie go ostatni raz widziałeś? Nie mam pojęcia, gdzie jest Herman. Nawet nie pamiętam w ogóle, jakie ostatnie, były, jakie ostatnie, ostatnimi czasy w ogóle zadania z tego były, ale okej.
Okej. Także fajnie, coś dla postaci. Tutaj zaraz mam już połowę dwudziestego trzeciego levelu, więc e, no, teraz idziemy do Valedale. Także mega fajnie, bo zaraz będzie właśnie już widzicie połowa dwudziestego trzeciego poziomu i niedługo dwudziesty czwarty się jaram. No. I to, i to bez żadnych, czyli to widzicie, da się? Da się. Wszystko się da. Jak się chce, to się da. <laughs> Patricia, jesteś w samą porę. Właśnie wyruszam na, zupeł-, na zupełnie nową przygodę. To prawda, otwieram kawiarnię z ciastkami. Nazwę ją koń-, konieczne zje-, koniecznie zjedz ciastko, <laughs> okej. Ile czasu mi nie było? Mogłyby minąć dni, tygodnie, nawet lata. Chyba muszę sobie, przy-, chyba muszę sobie przypomnieć. Pamiętasz, dlaczego opuściłem stajnię Jorvik? E, nie, przypomnij mi. Wszystko zaczęło się, gdy ukryłem e, się w domu przed e, Jackiem Goldspurem? Chyba tak. Który chciał zrobić ze mnie burmistrza Jarlaheimu. Gdyby nie ty, dalej bym tam siedział, żywiąc się herbatą i ciastkami. Później zaczęliby, zaczęliśmy współpracować, by odkryć, co pani Drake i Ged robili w urodzonych hrabstwach. A no jeszcze raz pamiętam. E, dzisiaj mnie uratować z pomocą Chill. Chill, chill, chill. <laughs> E, zabawne, jak moja desperacka próba ucieczki przed stanowiskiem burmistrza doprowadziła do tej dzikiej przygody. Udam się do Jarlaheimu górnym wejściem. I nie, nie potrzebuję podwózki. Jestem jorwickim mistrzem chodu sportowego. Do zobaczenia w Jarlaheimie. Okej. Okay. Nie, to mi tak zawsze to dziwnie tak się jakby odmawia Jarlaheimu. Ja zawsze po prostu mówię, że Jarlaheim, nie? Tak po prostu. <laughs> Okej. Także lecimy. Nareszcie, w międzyczasie myślałem o nowym przepisie na ciastka. E, znów się rozproszyłem. Pora się skupić, czas do domu. Ten krzaczek wygląda dziwnie hermatowato, prawda, Tin Tinkan? Proszę, proszę, czy to nie Alex? <laughs> I Tinkan? Hej, ten krzak nawet mówi jak Herman, zabawne. To ja, Herman, dobrze cię widzieć, ależ niespodzianka. Wyczułam cię z kilometra, nikt inny na Jorviku nie pachnie świeżymi ciastkami dla konia. Gdzie one są? Wezmę jedno, no wiesz, dla Meteora. Oczywiście, weź jedno dla siebie. Nie ruszaj się stąd, Herman. Ja mam swoje zdolności i se sekretarskie, pat... E, patru... E, jak tam twoje... A, <laughs> dobra. Jak tam twoje zdolności sekretarskie, Patrycja? Ale nie mów, zaskocz mnie. Sek sekretareczka. Taki mam plan. Ja dzwonię do Jacka, a ty udajesz, że pracujesz dla burmistrza Pinota. E, Musimy mieć pewność, że Jack stąd zwieje, żeby droga była wolna dla Hermana. Ym, na imprezę basenową? Ym, dobra. Tak jest, możemy ją zrobić nawet tutaj, w fontannie w Jarlaheim. Przyniosę piłki plażowe, a ty przynieś krem przeciwsłoneczny. Nie, nie tak. Musi, opuś mu musi opuścić Jarlaheim. Praca fizyczna? No więc ja obiecałem siostrze, że jej wtedy z czymś pomogę. Zadziałało. Herman może chodzić po Jarlaheimie bez obaw, że zostanie burmistrzem. Ej, spotkajmy się później w stajni Jorvik, ok? Przyprowadzę resztę i zorganizujemy powrót, ok, Hermana. Um, Co ty mnie, kurde, Liam, prześladujesz, teraz nagle znikasz. No nie, po prostu nie do wiary, nie do wiary, co gościu robisz, nie do wiary. Prześladujesz mnie. Prześladujesz mnie. Yy, unikając tych paskudnych pracowników Get i samej tej pani Drake, okej, nie ma problemu. Nie ma problemu. Jedziemy, razem zawsze raźni. Tak, jeszcze się obkręcimy. <laughs> Możemy jechać. Tu są te takie jakieś, nie wiem co to w ogóle, dobra. Czy ktoś, aha, tu. No i on nie wiem, on idzie po, po tej części miasta, gdzie mógł być dołem albo gdziekolwiek indziej, nie wiem, gdzie tu znalazł w ogóle. <laughs> To mnie zadziwia po prostu. Już się czuję, okej. O nie! Wyglądasz mi znajomo. Chwila, moment, naprawdę wyglądasz znajomo. To ciebie nie lubi szefowa. Zgodnie z paragrafem trzydzieści z, trzydziestym ze strony siedemnastej regulaminu. Dobra, kto to będzie czytał? Bujaj wroty. E, teraz mamy szansę, uciekajmy. Wow. Wyścig.
Jak on kurde zapindala. Co tu się dzieje w ogóle?
Jejku, ile ja w tym mieście musiałam robić ok- tych okrążeń. Masakra totalnie, nie? On już gdzieś tam zapindala tak szybko, już pewnie jest, a ja tutaj jadę. W ogóle, nie? <laughs> Śmieszna sprawa. E, wszystko jest dokładnie tak, jak, tak, jak to zostawiłam. Wspaniałe stare stajnie. <laughs> Mogę mówić, stara hala jeździecka, która jest zamknięta już od wielu lat. W ogóle właśnie to mnie też zaskakuje. Co tutaj może być? No to jakaś chyba hala czy coś. Musimy trafić jeszcze jedną osobę, ale trudno do niej dotrzeć. Patrycja, pomożesz nam? Pojedź do tej osoby i ją zaproś, dobrze? E, chodzi mi o Dorif Jarlason? Więc Herman wrócił na tę część Jorviku. Wydaje się, jakby minęły wieki. Niestety nie mogę wziąć udziału w tym przyjęciu, ale mam dla niego prezent. Pokażesz mu go? To może wyglądać jak zwykły kawałek papieru, ale to coś dużo ważniejszego. Okej, powodzenia z przyjęciem. Pozdrówcie do mnie Hermana. Okej. A to, a to co? Liścik od Dori Jarlason? Otwórz te cztery... Otwórz za cztery i pół roku. Intrygujące, nie obiecuję, że poczekam aż tak długo. Możesz zrobić to tylko zechcesz. O ile nie uciekniesz, by zacząć kolejną przygodę. To dopiero było przeżycie. Widziałem rzeczy, których nigdy nie zapomnę i dowiedziałem się rzeczy, które chętnie bym zap- zapomniał. Ale stajnia Jorvik zawsze będzie moim domem. Herman, co zrobiłeś, co robiłeś, gdy cię, gdy cię nie było? Opowiedz nam. Patrycja, ty możesz wyjaśnić lepiej niż ja. Um... Przed panią Drake? Brzmi znajomo, bez dwóch zdań. Ta historia na kiedy indziej. Najważniejsze, że wróciłem i zostanę. Dla mnie koniec już z podróżowaniem, ale dla ciebie to dopiero początek. Violet chętnie ją poniesie, a ona może ponieść jakiegoś zwierzaka.
Mam nadzieję, że znów niedługo cię tu zobaczę. I tak, mamy właśnie taką fajną torbę. Nawet sobie ją wezmę, mi bardziej pasuje. No i co? E, ogólnie to tak ona wygląda. Takimi właśnie znaczkami, takimi, takimi wiecie, przywieszkami, co są właśnie do plecaków takie. Nie wiem, jak to się dokładnie nazywa. Jakiś sznurek taki jakby tutaj, o, i takie. To wygląda tak jakby taki bidon albo takie, wiecie co, jakaś lornetka czy coś takie, no, no coś takiego. <laughs> Także tak to wygląda. No i właśnie w tym dialogu też było, że ona, czyli yy, Violet, bo tak to jest właśnie klacz, ten koń, co mam teraz tutaj, o, jestem z nim, yy, no, Laverna, więc jest też jako ona, bo tak zaznaczyłam i mi się też wydaje, że właśnie jeżeli byłby, że, jeżeli byłby to ogier, to byłoby, że on, tak mi się przynajmniej wydaje, ale jeżeli tak faktycznie jest, to fajnie, że oni tak właśnie zrobili to i można właśnie rozróżnić płeć konia. No i teraz zostało nam jeszcze ostatnie do zobaczenia, to właśnie ten kąsek fabularny od pani Holdsworth, więc musimy jechać sobie do yy, Fortu Maria. I to by było chyba w sumie na tyle z tego dzisiejszej, ogólnie dzisiejszej aktualizacji, ale zobaczymy. Pewnie spisanego przez urzędnika miejskiego lub druida nadzorującego pochówek Johna Jarla. Innymi słowy, człowiek ten zrobił notatki na pogrzebie władcy. Co sugerujesz, babciu, że John Jarl to metaforyczne nasiono zakopane w ziemi? Ależ ty masz wyobraźnię, pszczółciu. Słuchaj dalej. Większość przedmiotów jest dość standardowa, jeżeli chodzi o po pogrzeby. Jarl, złoto, klejnoty, broń. No a więc mamy kolejne ogniwo w łańcuchu. John Jarl, Wala, opiekun życia, splot zagaju. Poszukam kolejnych informacji, a wy idźcie się trochę poruszać i pobawić. Mam, dam wam znać, gdy się czegoś dowiem. No i tutaj dostajemy właśnie pięćdziesiąt postaci, sto yy, ryckich szylingów i to w sumie tyle. Także właśnie, teraz nie pamiętam dokładnie, którego to było. Yy, za tydzień jest kolejna aktualizacja i chyba za dwa tygodnie właśnie, za dwa tygodnie chyba yy, będzie kolejna yy, część, to już chyba będzie fabuła, jak się teraz nie mylę. Tak, bo za dwa, tak, za dwa tyg- bo za tydzień są konowe konie, za dwa tygodnie właśnie będzie ten, ta ogólnie fabuła też właśnie, z panią Holdsworth i w ogóle. I za trzy tygodnie właśnie, czyli tą czwartą aktualizacją, będą, yy, ta, znaczy ten, taki ten wyścig na południowym kopycie, także tak to będzie wyglądało. E, więc no, tak to właśnie będzie wyglądało. Dobra, to ja się w takim razie z wami chyba tu pożegnam już. E, więc no, mam nadzieję, że wam się oczywiście podobało. Zostawcie łapeczki, suby, jeśli jeszcze mnie nie subujcie, to koniecznie zasubujcie. No i co? Jakiś komentarz też możecie pozostawić. Także ja się nie żegnam, siemanu i do następnego.